Do weterynarza. Wybieram się do weterynarza, bo jednak Stefankowi coś się dzieje. W ogóle wszystko jest tam do przesortowania. Mówię, taki pierdolnik, takie zbieractwo z lat dziewięćdziesiątych. I w końcu doczekaliście się testu. Testu smaku. Terry's Chocolate Orange. Ze mną jest mój syn. Jakżeż cudowny, który tutaj przybył na samą wieść o tym, że będzie otwierany słodycz czekoladowy. Więc pojawił się tutaj. Proszę, otwieraj. Otwieraj. Możesz coś mówić, spokojnie. Spokojnie możesz mówić. No, otwórz, otwórz, jak już otwieramy, to już otwieramy. No Boże, no musi... Dobra. No taka pomarańczka. Taka pomarańczka. No i otwieraj ją dalej. Ja tu jestem teraz operatorem. Uuu, uuu. Jest podzielona na takie kawałeczki. Dobra, no to po jednym. O nie, nie można tego oderwać. Oderwij mi jednego i mi daj. Podobno jest to przysmak U K, wprost z U K, więc zobaczymy, czy to jest takie dobre. Mm, w środku nie ma nic. Myślałam, że może jakaś galaretka będzie albo coś. Ale jest to po prostu czekolada. Czekolada o smaku pomarańczy. No nie? Odezwiesz się coś?
Dobre.
O, nie liczyłam na jakąś galaretę w środku. Dobra, dziękujemy za test. Idę poczęstować jeszcze Piotrunia.
Trzy trzeba wziąć?
Jedno trzeba wziąć.
No ale to są trzy razem, Magda.
Próbuj.
No, pomarańczowa czekolada.
Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj dzień załatwień. Um, lecimy do, um, do Leroya po pudełka, bo stwierdziłam, że no nie zaczniemy. Nie mieści mi się tu ręka. Nie zaczniemy, nie zaczniemy tych porządków na strychu, dopóki nie będzie pudełek. Potrzebujemy pudełek do um, przechowywania plastikowych najlepiej, żeby się nie zniszczyły za bardzo. Więc potrzebujemy plastikowych pudełek. Um, jako że plastikowe pudełka trochę sobie kosztują, więc wyczaiłam w całym internecie, wyczaiłam wszędzie, że no najtańsze plastikowe pudełka, takie ogromniaste, takie sześćdziesięciolitrowe, są w Leroyu. A naprawdę ceny tych pudełek zaczynają się właśnie w Leroyu od trzydziestu złotych, w innych sklepach dochodzą nawet sześćdziesięciu, siedemdziesięciu. A my takich pudełek potrzebujemy dwadzieścia, dwadzieścia sztuk. No i oczywiście na raz wszystkiego nie kupimy.
Oczywiście, że nie. Po pierwsze, że są nam na razie niepotrzebne. Będziemy robić to sortowanie etapami, więc ten, na ten pierwszy etap może będziemy potrzebować pięć, sześć pudełek, więc na razie jedziemy po te pudełka, żeby one były. Jak nam się <laughs> zachce robić ten porządek, no to one będą. Ehm, no, no i lecimy. No i plus jeszcze jakieś zakupy, plus jeszcze jakieś załatwienia po drodze. No taki dzień, sobota to jest u nas dzień taki właśnie załatwieniowy. Ja nie zdążyłam się wmalować, włosy sobie ogarnęłam, ale w ogóle nie zdążyłam się wmalować. Pociągnęłam sobie tylko oko. No i tyle.
When you're around, I start losing my grip. I need to keep my head cool. Don't keep me waiting on a Saturday night. I got a soul that I like to fool. Sooner or later, I let you go. I have a lesson learned. This beautiful lady's on the top of the chain. Will be enjoying her first turn.
Hol zakupowy innego nie będzie. Pudełka. Piotr zdecydował się na takie narzędziowe. Ja zdecydowałam się na takie z pokrywkami. Super wytrzymałe worki. Na jakieś małe pierdołki. Piotrusiowe lampy. Taśmy, co tam jeszcze jest?
Proszę tutaj sobie popatrzeć, co jest, bo ja muszę podkładać to do samochodu.
A tu już poka- tutaj pokazałam. A, no jeszcze meterek, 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 meterek. Już później wam tego wszystkiego nie będę pokazywała teraz. Proszę sobie oglądać. Halo, dzień dobry, jaka piękna dzisiaj pogoda. Przecudowna. Pogoda na t-shirt i e, sweterek, idealna. E, a ja wybieram się do weterynarza. Wybieram się do weterynarza, bo jednak Stefankowi coś się dzieje. Biegunka go męczy e, i w sumie zastanawiałam się nad tym kwiatkiem zamiokulkasem, ale minęło dwanaście dni, dosłownie minęło dwanaście dni od czasu, kiedy to się wydarzyło, kiedy podgryzł tego zamiokulkasa. No i teraz go wzięło. Ale w międzyczasie poczęstowałam go inną karmą niż do tej pory je. On je mokre, mokrą dolinę Noteci Premium. No już od dobrego pół roku, no półtorej roku już, już to zajada. A ja tak postanowiłam, że spróbuję mu dać coś innego, żeby sobie spróbował.
Coś tańszego, ale nadal polecanego. Nadal polecanego. No i no nie wiem teraz, <laughs> czy to się wydarzyło właśnie po tym kwiatku, po zamiokulkasie, czy po tym jedzeniu. W każdym razie męczy go to, jedziemy do weterynarza zobaczyć, co jest grane.
Waking up in my bed, you're still stuck in my head. I'm not even hungover. I wanna call your phone, tell you what you did wrong, then ask you to come over. Not very good with decisions, know what's right, but I don't listen, I don't.
Wróciliśmy, wróciliśmy od, od mojej pięknej kwiatuszki, niech będą w tle. Wróciliśmy od weterynarza i okazało się, że to nie jest przez, e, przez tego kwiatka, przez tą roślinkę, przez zamiokulkasa, bo jeżeli by coś było, to by się działo dokładnie tego samego dnia, jeżeli by się zatruł. E, to nie jest też przez jedzenie, bo zmieniłam mu jedzenie na takie specjalistyczne gastro, coś tam, coś tam i już je od trzech dni i nie było żadnej poprawy. To co wyszło, to wyszło to, że ma zapalenie dziąsła, stan zapalny w dziąśle i e, podwyższoną temperaturę, więc być może przez, przez to dziąsło, więc miał U S G, dostał trzy zastrzyki w dupsko i e, antybiotyk. Antybiotyk, więc, więc w piątek mamy jechać jeszcze raz na kontrolę, czy się zmieniło, czy już się dobrze czuje. Jeszcze raz na U S G, tym razem na czczo, bo byliśmy i był nie na czczo, po prostu rzucił się na jedzenie z samego rana, więc już po prostu nie zdążyłam, można powiedzieć, odstawić mu tego jedzenia. Więc w piątek jedziemy jeszcze raz na kontrolę. E, no, a póki co to się kuruje, regeneruje e, i sobie siedzi, siedzi sobie tutaj z tyłu za mną. Jest fajnie, cieplutko dzisiaj naprawdę, po tych ostatnich dniach takich, takich ponurych, takich szarych. Dzisiaj świeci słoneczko, pięknie ciepło, właśnie można chodzić w samych sweterkach. O taką właśnie pogodę jesienną walczyłam, o taką, taką pogodę chciałam, więc dzisiaj bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Jak na końcówkę października. Spoko. Jeśli chodzi o zakupy w Leroyu, to my nie jeździliśmy do Leroya przez dłuższy czas, wiadomo dlaczego. No ale stwierdziłam, że no, no pojedziemy po te pojemniki, kupiliśmy te pojemniki, od razu wzięliśmy się za e, takie pierwsze wstępne robienie porządków e, i mm, na razie mamy dwa worki do wyrzucenia pierdół ze strychu i w ogóle mam takie pytanie do was, czy wy chcecie, żeby wam, żebym wam nagrywała to sprzątanie strychu, bo tam teraz mamy taki ogromny pierdolnik. E, wszystko wynoszone na strych, wszystkie pierdoły, najwięcej jest rzeczy Piotrka.
On tam trzyma takie rzeczy, które normalnie, normalnie się trzyma w garażu, można powiedzieć. E, więc to przesortowaliśmy. E, jeszcze sporo moich rzeczy, takich dekoracyjnych, takich wspomnieniowych, takich jeszcze ciuchów, więc to też jest do, mm, do przesortowania, w ogóle wszystko jest tam do przesortowania. No, mówię, taki pierdolnik, takie zbieractwo z lat dziewięćdziesiątych. A więc tam jest wszystko, totalnie, więc jak chcecie, to wam to oczywiście będę nagrywała, pokazywała. I stwierdziliśmy, że nie zrobimy wszystkiego naraz. Będziemy to robić takimi kwadratami. Wyznaczamy sobie po prostu miejsce odtąd dotąd i robimy, i robimy sort, prima sort w tym miejscu, bo jak za-, zabierzemy się za wszystko, a tu w tym kącie coś jest, a tu w tym kącie coś jest, a tu w tym kącie coś jest, no to nie zrobimy tego porządku nigdy, ale już są te plastikowe pudła, więc już będziemy mogli coś, e, przekładać i układać w nich, więc dajcie znać, czy chcecie, czy nie chcecie. Nie nagrywałam nic, było już trochę ciemno, ale jak będziecie chcieli, to ponagrywam i tam się będzie kryło bardzo dużo historyjek i bardzo dużo, można powiedzieć, wspominek, e, opowieści, skąd się różne rzeczy <laughs> wzięły i gdzie to posortować. To ciężka, ciężka sprawa też. Jedne rzeczy są potrzebne, drugie są rzeczy mniej potrzebne. Jedne rzeczy są potrzebne, drugie rzeczy są mniej potrzebne. No więc podejmowanie decyzji, żegnanie się z pewnymi rzeczami, śmieciami, decydowanie o tym, co jest śmieciem, co nie. Trochę roboty mamy.
I don't. And I complain and dismiss it, then I keep on reminiscing. I know, I know. Baby, you're bad. Baby, you're bad. Baby, you're bad. Baby.